W tym zadaniu określimy zbiór wartości takiej funkcji oraz takiej funkcji, wykorzystując tę zależność, że zbiór wartości dla sinusa i kosinusa zawiera się od minus 1 do 1. To lecimy. Mamy podpunkt A. Tutaj od razu wykorzystam wzór skróconego mnożenia i przekształcę to do takiej postaci. Następnie stąd możemy wyłączyć minusa przed nawias, czyli mamy minus cosinus kwadrat x minus sinus kwadrat x. A to wyrażenie tutaj wewnątrz w nawiasie to jest inaczej cosinus podwojonego kąta, czyli mamy minus cosinus 2x. Zbiór wartości dla cosinus 2x zawiera się od minus 1 do 1. Mnożymy sobie to razy minus 1. No i otrzymujemy taką zależność. Tutaj oczywiście znak nierówności zmieniamy na przeciwny, na odwrotny. Czyli mamy cosinus minus cosinus 2x, tutaj mamy minus 1, czyli zbiór wartości w przykładzie A zawiera się od minus 1 do 1. Dla B mamy f od x równa się cosinus kwadrat 1 druga x. Normalnie dla cosinusa x zbiór wartości jest od minus 1 do 1, natomiast dla cosinus kwadrat dowolnego tutaj kąta z x mamy od 0 do 1. Czyli zbiór wartości w tym przypadku byłby równy od 0 do 1.